Dziś pijemy wino z Transylwanii, ze szczepu Cabernet Sauvignon.
To
To Rumunia.
COREMAL.
Hmm. Jaka, gdzie Rumunia?
Nie? A Transylwania?
Transylwania
Gdzie jest Transylwania?
w Rumunii.
No tak, gdzieś Karpaty, Tarapaty, panie.
To
No i co?
Tarapaty, tarapaty.
ten, to wampir tak jest.
Tak jest. Tam był wampir. Mm, Wino kupiliśmy w Biedronce za jakieś dwie dyszki. Nie wiem, czy to jest normalna cena, czy wyprzedażowa. E, Zamykane kapslem. Nakrętka, zakrętka. Etykieta ładna,
Oszczędna w formie.
oszczędna. Takie lubię. I odcisk palca.
Nie wiem, może to Anny Batory, albo nie wiem. Jakiś taki krwawy.
Albo nie. A, pan Makłowicz poleca to winko.
A.
12,5% alkoholu, a resztę doczytamy później.
Jakieś takie fioletowo-niebieskie refleksy.
Nie, ładne, ładne, ładne. No, z Transylwanii to wina chyba jeszcze nie piliśmy.
Też czekolada.
Ale jakaś
Ale to się wykręci.
Tak.
taka, znaczy takim trochę lekko swojskim winem.
Fiołkowe.
<laughs> Dlaczego?
Takie kwiatki.
Lekko swojskie.
Fiołki, no mówię, tak,
No, kwiatki.
Nie, kwiatki, tak, y, zgadza się,
kwiaty, kwiatki,
Tak, ale to przeszło.
kwiatki, landrynki,
Dobra, może dobrze.
landryny,
landrynki takie lekko też można wyczuć.
kwiatki, płatki i stokrotki.
No nie, fajne to, bo bukiet jest, y,
Bardziej kwiatowe, bardzo kwiatowe.
Bardzo kwiatowe. Mhm.
tak, żeby, y, o, oby tylko te wino nie okazało się do wąchania.
Bardzo ładny bukiet ma, nie?
Bardziej kwiatowe, tak, niż owocowe.
Ale fajne jest, no.
To tak średnio.
W bukiecie jest y, doskonałe.
Dobre.
Ciekawe.
Ale ciekawe, nie?
Też y, zapach kwiatów też się czuje.
Dziwne. Tak.
Tak.
I migdał, czy to ta y, pestka wiśni,
Tak, jest coś takiego.
Ale za zęby chwyta.
ale dobre.
Tak, ale na początku pie, pierwsze odczucie y, smakowe to
Mm.
Kwasowość.
jest takie jakiś taki dziwny smak.
Fiołki.
Ale fajne.
No bo to kwiatkowe.
Co tu jest, kurczę? To właśnie takie jest.
Wiesz co, trochę kwiatki, ale wiśnia, później
Tak.
Mhm.
wiśnia.
Bardzo dobre.
E,
Fajna kwasowość,
wiśnia.
Mhm.
długa, długa.
Mhm.
Mam wrażenie, że na zębach to mam.
Mhm.
Czyli co, taniny też, czy to kwasowość taka? Nie, tanin za dużo nie ma, troszkę.
Ale kwasowość to jest, tak.
Mm.
I migdałem, naprawdę migdałowe.
Y, A nie wyczuwacie tak be, bezpośrednio po połkni- przełknięciu jakieś zioło takie?
Się
Zioło w sensie mięta czy coś?
Coś
Taka, taka króciutka.
Nie, jakaś lukrecja.
Lukrecja.
Nie, znaczy nie wiem, czy to lukrecja, się nie tym nie znam, nie? Nie znam przypraw ani ziół.
A cukierki kojarzysz?
Jakiś taki zioło.
Mhm, mhm,
Lukrecjowe?
To na...
No to, to ale to
Czar czarne takie.
mhm.
Mm. To jest coś dobrego.
lukrecja to tylko słodkie jest.
No.
Nie, nie, to coś dobrego.
Jakiś taki, taki przemik zioła jakiegoś takiego. Bardzo krótki taki.
Było. Było przy pierwszym łyku to było ewidentnie, to mówię, że mega ciekawe, fajne.
Tak.
Nie wiem, spoko, naprawdę super.
Nie wiem, co to jest.
Anyż?
Dziwne.
Anyż? Anyż?
Anyż? Coś, czy czekajcie, czy jak ten.
Nie, nie, nie. To nie jest anyż. To jakieś takie zioło, ale to tak przebłysk tylko taki. Trudny do określenia.
Tak. Tak, tak, tak. Gdzieś tam na końcu właśnie przy mm, języka jest coś takiego, to jest chwileczkę tylko trwa, tak?
Mhm.
Ale to jest coś tak przyjemnego, bo potem jest to takie uderzenie kwasowości.
Tak, ale no fajne. I to jest dziwne, bo cały czas później jest kwasowość.
Tak, tak, tak.
Ciągnie się, ciągnie się i
Mm.
A
Mm.
na tym samym poziomie.
właśnie na samym końcu jest ta nutka taka słodyczy, nie wiem czego to.
No, kurczę. No
Czytaj co to.
Znaczy, szczep jest Cabernet Sauvignon, czyli zdecydowanie no, chyba jeden z moich ulubionych w tej chwili, e, który charakteryzuje się
zobacz jakie. Jakie
Kwasowość idzie.
właśnie taką dosyć wysoką kwasowością.
Mhm. Mhm.
Mega pełne wino, mega...
Mhm.
W ogóle jest fajne, jest fajne. Za dwie dychy? Rewelacja.
y, dziwne, bo w, bu w bukiecie ta słodycz troszeczkę była, nie?
Mhm.
No bo
Tak, tak.
Była.
jak no w smaku zero.
Zapachu. Zero.
A czy przy pierwszym łyku myślałem, no coś tej kwasowości trochę jest, nie za dużo, a
Tak.
Właśnie za dużo.
potem nie, to z, potem z
Mhm.
A.
każdym łykiem jest coraz więcej.
Tak. Kwasowość nie jest za dużo. Ona jest długa, długa
Znaczy na początku, tak, tak.
Długa, długa.
jest, ale, ale jest fajna taka.
Mhm.
Wyżyna Transylwańska to jeden z najstarszych regionów winiarskich.
No.
E, To tu wśród zielonych wzgórz powstaje wyjątkowe Cabernet Sauvignon. Łagodne i niezwykle przyjemne wino z jedwabistymi taninami i miłym finiszem. No, zgadza się, ale wydaje mi się, że mogli coś więcej od siebie napisać. E, czyli napisali, że e, transylwańskie, TranSylvania Hills.
No ale dokładnie. Ten chwila tego, wiesz, tego, to jest
Mhm.
Radość z
No nie,
Mhm.
TranSylwanii z
fajne wino.
Dobra, do czego pasuje?
takie aksamitne.
wiatrami i polami.
No.
Do czego?
No.
Do białego mięsa.
Nie, właśnie do, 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 do czerwonego mięsa, ale też do makaronów.
Mhm, makaron.
U.
To my jedliśmy.
I to by się zgadzało. Tak, mamy wszystko. Mamy bardzo, bardzo, bardzo. Za dwie dychy?
Mhm.
Super.
I tylko tyle?
Ale co? No właśnie za...
To my tutaj
Brakuje, nie?
No.
zobaczyliśmy.
Za wiele nie
Brakuje.
Pamiętasz?
napisali.
Brakuje nam w opisie trochę.
Mhm.
Mogli się bardziej postarać, zachęcić.
Mhm.
Ale mega aksamitne, trzeba to przyznać, nie?
Nie, fajne.
Mega. I fajny finisz długi.
No wino, wino jest godne takiego dłuższego opisu.
Mhm.
Opisu.
Właśnie dziś się zastanawiałem.
No tak.
Byłem przekonany, że w porównaniu z zeszłym rokiem to te wina będą drogie, droższe i najdroższe, a zdarza się, że
Nie są.
No.
można kupić fajne wina w dobrej cenie.
Mhm.
Zaryzykować.
No w tym przypadku ryzyko się opłacało.
Mhm.
Mm. Ale w zapachu dalej czuję takie swojskie wino troszkę.
Mhm.
A ja się martwię o swoje zęby.
No troszeczkę tak, tak jest.
Mhm.
Jakby swojski. Dziwne.
Ale smak rewelacja. To co, po piąteczce?
Pomiot.
Ale składka na drugie.
A, o to chodzi. 5 razy 4, dwie dychy.
No, no dobrze.
<laughs> A po, po piątaku, nie to. Jasne. Um, coś jeszcze chcesz dodać, czy już od razu oceniasz?
Po piąteczce. No dobra, proszę.
Ale czemu ja mam być pierwszą?
Nie?
Dobra, to zmieniamy kolejność. Ja ostatni.
No, punktów.
Ryszard.
E, Się boję.
No nie, żeby nie skrzywdzić.
Dzie- dziewiątka.
Uuu, Rysiu.
Nie, bo bardzo pasuje mi to wino.
Dobra, to ja będę kolejna, bo osiem.
Mhm.
No martwię się o zęby.
A co, tanin dużo?
Aha.
To prawda. Znaczy, taniny są, jest ich sporo, ale one są przyjemne, dobre są. E, nie chwytają tak mocno jak, nie wiem, w Rioja, jak w Riosze, ale, ale są ewidentnie fajne taniny. Także ja to uważam na plus. Tak.
Ja, ja dziewięć też daję.
Mhm.
Także ja daję 8 plus. Ten zapach swojskiego wina trochę. Te kwiatki nie, zaskakuje, tak.
Przeszkadza?
y,
No gdzie to swojskie wino?
A ja nie czuję, ja bardziej landrynki czuję.
Nie czujesz?
A jak kwiatki? Swojskie wino to jest słodycz od razu czuć.
A tam nie jest taki aromat taki charakterystyczny. Nie potrafię tego określić. Poza kwiatkami.
Chyba w naszych domach różne wina się robiło.
Tak, w naszych domach.
U mojej babci.
Wino, kto tam widział, tam inna aparatura stała.
Bo takie owocowe.
Eee, u mojej babci w Czarnej Białostockiej.
Nie, ja bardzo rzadko daję.
500 litrów bańka wyniesie.
Nie wiem, czy nie pierwszy raz dziewięć dałem, może drugi.
Nie, nie, ty jesteś Rysiu oszczędny.
Ale to mi pasuje.
Pasuje? Generalnie mi też pasuje.
Mhm.
Dobra. Eee, 9, 9, 8, 8 połowa.
Osiem.
9 minus. To będzie takie.
No to będzie takie dziewięć minus, tak.
Albo osiem plus.
Nie, nie, to, to za dwie dychy to ja jestem skłonny naprawdę podciągnąć, bo
No tak. No.
Mhm.
fajne, smak, rewelacja. I, i kwa, kwasowość e, przyjemna, i finisz długi, i jest zapach, i jest smak, i to wino jest w miarę pełne, nie jest rzadziutkie, mimo że ma 12,5% alkoholu. Co, dużo wystarczy?
Ale to dużo. Dwanaście.
Mhm.
Wystarczy.
Ale co, chciałeś więcej?
Nie, ja tam nie jestem jakimś zwolennikiem, że musi być od razu 15-16. E, Ale te 12,5 może czasami niestety świadczyć o tym, że może być to takie rzadziutkie, roz, rozrzedzone, rozwodnione. A tu nie jest. Tu jest właśnie fajny.
Jeszcze dziwne takie zjawisko jest. Po wypiciu ta kwasowość jest, długo się utrzymuje, utrzymuje, a zanika kwasowość.
Tak.
Wystarczy językiem po dziąsłach przeciągnąć i dalej on jest.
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 Tak.
Nie?
I wciąż taniny na zębach.
Jakby wsiąkała tam. Może już zostanie.
Mhm. Czyli ta wisienka, a to, to wiśniowa taka.
Mhm.
I ta
Tak,
Tak, tak.
pestka to też taka
tak, tak, tak.
Mhm.
o, trochę migdał, trochę pestka wiśniowa
Mhm.
Może migdał.
gdzieś. No. Albo jedno, albo drugie. Coś, coś, to, coś z pestki.
Nie, fajne.
Mhm.
Także fajne, fajne wino. E, czyli co? Do Biedronki, póki jest gdzieś tam.
I składka po piątaku.
Polecamy.
Póki jest.
Póki jest. My pobiegniemy na pewno. Może nie teraz, może za chwilę.
Póki czynna.
No. Także e, do kupienia w Biedronce od nas 9 z małym minusem i bardzo, bardzo polecamy. Pozdrawiamy Was.